O, mecz jak mecz. Na pewno się podobał, bo y, początek mieliśmy.
Wszystko było.
Tak, było wszystko. Zima, lato, jesień. Ale to nie o to chodzi. <clears throat> No, jesteśmy drużyną Beniaminkiem, tak? Troszkę nas niektórzy nie doceniają, ale pierwszy mecz nasz nie mieliśmy mo- możliwości w ogóle wyjechać wcześniej w jakimś meczu ligowym. I widać, że potencjał w tym zespole jest i, i zawodnicy wszyscy punktowali. Także jeszcze mamy w zanadrzu Worynę, który niedługo wróci do drużyny i myślę, że będziemy troszkę mocniejsi. No. Fajno, że, że mecz był na styku, szkoda, że przegraliśmy.
Griszka, e, twoja opinia o dzisiejszym meczu? Tor był e, no, fatalny po tych, po tych e, opadach.
No tak, po tym opadach po prostu.
Jak, jak oceniasz?
Jeżdżę, jeżdżał ja na wszystkich zawodach, na Ice Speedway, w zimę to ze śniegiem, tam na krosie. No na żużlu chyba pierwszy raz byli dziś, dzisiaj do mnie zawody, żeby śnieg padał w zawodach. No i to tak trochę zgubił ten, ten deszcz, śnieg, torek, po prostu tam trochę burza taka przyszła małe, trochę nakrapała i no tak by jakby nie byłoby też deszcz, deszcz, deszcz tak by nie padał w ogóle by było fajne ściganie, by i trochę byłby, może być inny by wynik byłby. No i chłopaki by nie, nie byli takie brudne i motory też nie byli takie brudne bardzo mocno. A tak myślę, kibice zadowoleni i z Rybnika, i z Zielonej Góry, ściganie było bardzo mocne. I, byli, i Rybnik wygrywał, Zielona Góra wygrywała i zawsze tam coś kombinowali wszystkie chłopaki, zawodniki i myślę tak samo i kibice. Nie wiedzieli, co będzie na końcu.
Trenerze, e, trener Marek Cieślak.
To moment, momencik, to nie mam mikrofonu.
No cóż, tak jak ta pogoda, tak i ten mecz, że yy, yy, deszcz, śnieg właściwie no, zmieniał nam ten tor i, i to się robiło wszystko loteryjne, prawda, że kto ze startu tam gdzieś poszedł, to z początku też trochę błędów narobiliśmy, bo tutaj i Grysza wykorzystał i, i, i ktoś jeszcze, a ba, i Baliński, że tam z trzeciej pozycji na pierwszą to nas z wyjścia dwa razy przewieźli. No ale to jest taki mecz. Pierwszy mecz, wiadomo, że wszyscy chcą, jak to się mówi, jak najlepszy wynik. Wiedzieliśmy, że mecz nie będzie łatwy. Ja wiedziałem to i zawodnicy, dlatego że w Rybniku jeżdżą zawodnicy klasowi, bo przecież jest i Grisza, jest i Andreas Jonsson, i, i Holta, który w zeszłym roku był moim zawodnikiem i jeździł bardzo dobrze wszędzie, i Baliński, i, i Fricke, także to, to, to nie są chłopcy do bicia i tutaj nie można wcale mówić o Rowie, że to Beniaminek, bo ma takich zawodników, którzy są oczaskani już w ekstraklasie i bardzo dobrze jeżdżą. No ale też nasza drużyna wykazała się, że, że mimo, że tam źle nam szło, to jednak odrobiliśmy to i, i wygraliśmy. Dzisiaj Piotr Protasiewicz też tych punktów nam nie narobił. Prześladowały go defekty.
No ale liczy się zwycięstwo i, i myślę, że, że jak pojedziemy do Rybnika, może będzie nam nawet łatwiej. Tak, tak, tak mi się wydaje. Gratuluję w każdym razie postawy Rybniczanom, bo rzeczywiście zmusili nas do największego wysiłku, no ale dzięki temu widowisko było fajne.
Patryk, spodziewałeś się aż tak ciężkiego meczu?
Mm, tak samo jak trener Marek powiedział przed zawodami, że to będą ciężkie zawody i tak było, tym bardziej, że e, pogoda nas nie rozpieszczała dzisiaj i była strasznie duża loteria na starcie i po trasie, więc yy, można powiedzieć, jechaliśmy dzisiaj na wyjeździe. Yy, najważniejsze, że udało nam się wygrać. Mamy pierwsze punkty yy, w tabeli. Ze swojej postawy jestem dość zadowolony, chociaż było to różnie. Raz było lepiej, raz gorzej, ale martwi mnie tylko to, że po upadku dopiero gdzieś tam wygrywam i oby ten pech mnie omijał częściej i żebym nie musiał po prostu po, gdzieś tam po jakichś zamieszkach dopiero wygrywać, tylko od, od pierwszego biegu. A najważniejsze się liczy wynik drużyny, że wygraliśmy i będziemy na pewno w rundzie rewanżowej yy, próbować obronić wyniku.
Czy są jakieś pytania od Państwa?
Panie trenerze, czy przez ten deszcz mocno straciliście atut własnego toru? To miało bardzo duże znaczenie?
To właściwie no, dzisiaj jechaliśmy na torze, przecież na takim torze się tu nie jeździ, prawda? Yy, trenowaliśmy w innych warunkach i to, to jest tak, jak, jak, jak Grysza mówił, no, przy, spada deszcz i, i to nie ma znaczenia, czy jedziemy u siebie, czy na wyjeździe, to, to, to jest całkiem co innego. I a poza tym no, no nie ma możliwości tej, tej walki takiej konkretnej, prawda? Jak już ten tor się ładnie przesuszył, co wygraliśmy na pięć jeden i gdyby nie przyszły o, znowu opady śniegu, to ten mecz byłby dużo fajniejszy i bardziej taki zdecydowany. A tak to znowuż się zrobiło bajoro i, i, i było tak jak było. No, cieszymy się, że wygraliśmy. Fajnie, że, że, że Karpow pojechał dobrze, że Doyle pojechał dobrze, Patryk yy, również słabiej Pieszczek dzisiaj, bo przecież wiadomo, że ostatnio jedzie bardzo dobrze, no ale to wiadomo, że dla młodego zawodnika taka zmiana warunków różnie, różnie na niego może wpływać. Yy, wiadomo, że są rezerwy, bo, na, bo przecież Piotr Protasiewicz to nie jest, żeby robił w sześciu startach sześć punktów na swoim torze, prawda? Przecież ostatnio jest w dobrej formie. Także yy, najważniejsze, że wygraliśmy i no co, będziemy walczyć dalej, koniec.
Chciał pan postawić na Karpowa w wyścigu nominowanym?
Tak, tak, ja sobie myślałem tylko, że to są też jeszcze takie sprawy no, przyszłościowe, no, yy, też Yy, no liczyłem na to, że, że Piotr pojedzie ten ostatni wyścig, że on, bo ja go się pytałem, chcesz, czy, czy ten sprzęt twój, bo, no, bo dwa defekty. Pewny jesteś, że to dojedzie, że tego nie, pewny jestem, więc ja, ja to zrobiłem w tym, dlatego, żeby tak pra- naprawdę to powinienem Karpowa postawić, ale y, chciałem, jak to się mówi, kapitana pociągnąć do góry, że tak jak niekiedy w Tarnowie y, Waculi jechał słabo, słabo, a do nominowanych go wstawiłem, bo i on wtedy wygrał i następny mecz już jechał dobrze, nie? Tutaj troszeczkę no, nie wyszło to, ale nic, także dalej walczymy i myślę, że w następnych meczach Piotr będzie już dobrze jechał i wszystko będzie grało.
A duża była nerwowość, jak pięcioma punktami przegrywaliście parkingu, czy, czy, czy spokój?
Nie, nie, nie. Spokój był, bo widziałem, że później mamy to poukładane tak dosyć dobrze, także by, był duży spokój, nie, nie było żadnej paniki.
A co ze startami, panie trenerze, bo one były, no, tor pana
No, no z tamtej strony też są goście, którzy dobrze startują. To nie jest tak, że... A poza tym, jeżeli się woda leje na, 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 na tor, to, to ciągle były problemy. Czy stanąć z kolejny, czy stanąć z równego i, i, i to tak było. Poza tym powiem tak, dużo nam zaszkodziła dzisiaj start maszyna, bo my jako gospodarze, y, zawodnicy podjeżdżali do taśmy i nie wiedzieli, czy ta taśma pójdzie, czy nie pójdzie. I jeden start powtórzony, drugi powtórzony i znowuż... I ja powiem, że ta start maszyna nam zabrała kilka ładnych punktów. Jestem na sto procent przekonany. Bo to nie było normalne startowanie, tylko takie o, po prostu...
Trzeba nad nią popracować.
No trzeba start maszynę, <laughs> trzeba start maszynę zrobić. No.
Potrenować teraz maszynę.
Trenować, no. No tak jest, jak jest. No dobrze jest, że wygraliśmy, że chłopaki stanęli na wysokości zadania, bo... Zresztą Patryk może powiedzieć, co powiedziałem na odprawie przed meczem.
Może lekko nie będzie i,
Że nie myślcie sobie, że będzie, będzie bardzo ciężko. I tak powiedziałem, i tak.
i tym bardziej, że pogoda dużo zaszkodziła i była loteria także na startach, więc tak laja.
No.
Ten drugi śnieg, co dzisiaj przyszedł, to wtedy się zrobiła naprawdę duża
On nas dobił, no.
Wszystko pomieszało, bo, bo,
loteria.
Tak, wszystko.
bo przysz, bo był suchy tor, nagle
No.
Dokładnie.
wyjechali do biegu i, i walnęło i zupełnie, bo, bo, bo
I nagle, no, i, no. To już zaczęli szukać przełożeń, już zaczyna pasować. Spadło wszystko w cholerę, nie?
I no właśnie.
I koniec.